Fantastyczna, świetnie zbalansowane smaki, bo jest delikatnie kwaśna, krem jest słodki, no i czekolada, którą uwielbiam. Cześć, dzień dobry! Dzisiaj przygotowujemy warszawskie ciacho, czyli co? Wuzetkę. Skąd się to wzięło? Od trasy WZ. Jak ją przygotować? Zobaczcie. Przygotowujemy na początku biszkopt z tego przepisu, tylko dodajemy odrobinę kakao, a następnie przekładamy kremem na bazie śmietanki wysokoprocentowej. Chodźcie, pokażę Wam, jak ją przygotować. Gdy biszkopt czekoladowy jest już przygotowany, ja zabieram się za przygotowanie kremu. Do misy robota kuchennego wlałem wysokoprocentową śmietankę, do tego dodaję trochę cukru pudru, a następnie ubijam na puszysty, gęsty krem. Nasz krem już jest ubity, powinien mieć taką konsystencję, czyli gęstego kremu. W międzyczasie przygotowałem sobie syrop cukrowy do nasączenia blatów do wuzetki. Jest to woda razem z cukrem w proporcji 1 do 2. Nasz biszkopt kroimy sobie na trzy części. Na początku ścinając górę, biszkopt delikatnie nasączamy naszym syropem cukrowym. Gdy blat czekoladowy jest już nasączony syropem cukrowym, nakładam powidło śliwkowe. Nie smaruję do samych brzegów, ponieważ gdy nałożymy krem, a następnie następną warstwę biszkoptu, wszystko nam pójdzie do samego końca. Nakładamy połowę naszego kremu i nakładamy teraz kolejną warstwę biszkoptu. Tak samo nasączamy. Nakładamy powidło śliwkowe, a na ostatnią warstwę powideł nakładamy krem. Ostatnią warstwę biszkoptu nasączamy sobie na blacie, a następnie do góry nogami nałożymy ją na naszą wuzetkę. Na ostatnią warstwę nasączonego biszkoptu nakładam jeszcze odrobinę powideł śliwkowych. To ciacho ląduje w lodówce, a ja zabieram się za przygotowanie polewy czekoladowej. Moi drodzy, przygotowujemy polewę czekoladową, czyli na kąpiel wodną przekładamy polewę czekoladową w proporcji 1 do 1 z ciemną czekoladą.
Zapewne zastanawiacie się, dlaczego znowu używam polewy i czekolady, a tylko dlatego, że po rozpuszczeniu i zastygnięciu łatwiej będzie nam się kroiło nasze ciasto. Polewa jest już gotowa, dlatego finiszujemy z naszym ciastem. Uwielbiamy lejącą czekoladę, uwielbiamy dużą ilość czekolady, dlatego tu będzie jej naprawdę sporo. Moja wuzetka jest już gotowa, czyli co? Zostało nam tylko spróbowanie. Myślę, że to będzie dobre. To nasze tradycyjne ciacho należy spróbować, dlatego kroję. Wyciągam i próbuję. Najlepiej smakuje po całej nocy leżakowania w lodówce, ale dla Was próbuję już teraz. Powidła robią genialną robotę. Zresztą, co Wam będę mówił, sami spróbujcie. Pycha. Ja idę dalej jeść tę wuzetkę, a Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach bądź na moim Instagramie, jakie ciacho jeszcze chcecie, żebym dla Was przygotował. Miłego!